Teatrzyk dla mamy. Jedzie pociąg z daleka, na nikogo nie czeka. Konduktorze łaskawy, zawieź nas dziś do mamy. Moja mama jest wielka jak góra słoniowa. Nawet lew ucieka lub się przed nią chowa. Lubię, kiedy razem wędrujemy sobie, albo gdy mamusia prysznic z trąby robi.
Moja
Nikodem.
Moja mama małpka jest bardzo kochana. Głośno mnie pieści, nosi na balana. Skacze ze mną zgrabnie po najwyższych drzewach i w małpim języku kołysanki śpiewa.
Ja codziennie rano pływam sobie w stawie. Wspaniale się z mamą w chowanego bawię. Jak mama odważnie w wodę daje nurka, jak mama się kłaniam znajomym z podwórka.
A moja mama mnie uczy, jak mamy się łapać, języczkiem myć pyszczek, na drzewo się wdrapać i otrzeć pazurki też mnie mama uczy. A jak spać idę, to do snu mi mruczy.
Moja dzielna mama ma mnóstwo roboty. Musi domu pilnować, musi gonić koty, pły połapać sierści mojej i swojej. Z moją mamą niczego w świecie się nie boję.
Moja mama mnie uczy nosić dom na grzbiecie. Już widzę, jak mi wszyscy szczerze współczujecie. Nie martwcie się wcale, bo nie byle komu udaje się wędrować, nie wychodząc z domu.
Od rana po łące lata moja mama piegowata. Tato woła, wolniej nieco, bo ci wszystkie kropki zlecą. Na to mama, mój kochany, mój jedyny nakrapiany, poleć ze mną aż do nieba, przyniesiemy dzieciom chleb. Żabie dziecko jest prześliczne, sama główka i ogony. Ja już rosłem firanki, cztery łapki mam zielone. Mama uczy, jak skakać i jak się nie rzucać oczy. Temu to w czerwonych butach po zielonej łące klocy. Oczu dwa węgielki, nosa czarna plama, reszta śnieżno-biała. To jest właśnie moja mama, mimo że wygląda jak góra lodowa. Cudownie w jej cieple futerko się schowa. Moja śliczna mama czubek ma na głowie, dziobek zakrzywiony, piórka kolorowe. Szepce mi na uszko takie trudne słówka, bo chce, żebym był bardzo wykształconym ptakiem.
Ja też z moją mamą czuję się najlepiej. Razem kupujemy różne rzeczy w sklepie. We dwójkę sprzątamy, czytamy książeczki, na spacerze kamyczki rzucamy do rzeczki. Wieczorem mi mama bajeczkę opowie, Przytuli do serca, pogłaszcze po głowie.
Czy dziecko jest duże, czy waży tonę, czy ma wielkie uszy, czy jest w paski, w centki, czy też w łatki. Ma cieplutki kącik w sercu swojej matki.
Dziś wszystkie i małe, i duże dzieciaki ślą swoim mamusiom słodziutkie buziaki. Mama nie gniewa się nigdy na dzieci, mama zawsze przytuli. Powie o głowie, pogłaszcze po głowie i dziurę zaszyje w koszuli.
Głośno, wesoło.
Niech nam żyją wszystkie mamy i życzenia im składamy, bo tak bardzo je kochamy. Całujemy i ściskamy.
Mama nie gniewa.
Mama nie gniewa się nigdy na dzieci, zawsze o nich pamięta. Ty też dla mamy bądź taki kochany, na co dzień, nie tylko święta. Niech nam żyją wszystkie mamy i życzenia im składamy, bo tak bardzo je kochamy. Całujemy i ściskamy. Niech nam żyją wszystkie mamy i życzenia im składamy, bo tak bardzo je kochamy. Całujemy i ściskamy.